Siemanko, z tej strony Dawid i witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z serii Okiem Eksperta. Słuchajcie, dzisiejszą gwiazdą jest Mazda, model C X trzy. Auto to pochodzi z dwa tysiące piętnastego roku. Na dzień oględzin miało przejechane w granicach stu czterdziestu tysięcy kilometrów. Pod maską mamy dwulitrowego Skyactiva, e, który generuje przepotężną moc stu dwudziestu koni. Standardowo zaczynam od ogłoszenia. Słuchajcie, ogłoszenie bardzo suche, praktycznie żadnych informacji odnośnie auta. Począwszy od e, góry, model, informacje o rodzaju sprzedaży, o tym, że na auto jest dostępna gwarancja, jak jest auto wyposażone, ale generalnie nie mamy nic napisane o sprawach technicznych i tak dalej. No, wszelkie informacje można uzyskać pod podanym numerem telefonu. Z góry wiemy, że jest to komis. Jeżeli chodzi o e, ptaszki zaznaczone na ogłoszeniu, nie mamy informacji ani o tym, że jest serwisowane, ani o tym, że jest bezwypadkowe, ani o pierwszym właścicielu. Także takie ogłoszenie, które generalnie pozostawia nam bardzo dużo możliwości do tego, jak je zinterpretować. Więc nie pozostaje nam nic innego. My dzwonimy, umawiamy się na oględziny i jedziemy.
Jesteś w trakcie zmiany auta? Sprawdź auto przed kupnem z Motocontrolerem. W efekcie otrzymasz szczegółowy raport z informacją kupować czy nie kupować. Postaw na bezpieczne kupowanie samochodu.
Słuchajcie, króciutki przerywniczek. Chciałbym Wam tylko bardzo mocno przypomnieć ee, i zachęcić do udziału w cały czas trwającym konkursie na najlepszy komentarz do odcinka, więc nie przedłużamy, przechodzimy do weryfikacji. Kupujący wybrał sobie pakiet, który zawiera oględziny, pomiary z zewnątrz, wewnątrz, diagnostykę komputerową, natomiast nie posiada w, swojej, w swoim pakiecie oględzin od spodu. No w przypadku aut sprowadzanych z Danii jest to dość ważne, ponieważ są to auta, które często są skorodowane na podwoziu. No i dodatkowo jest to Mazda, która też, jak pewnie wiecie, albo już wiecie, czasami takie problemy z korozją podwozia posiada. Tutaj e, niestety takie, takich oględzin nie mamy. Wjeżdżamy na miejsce, spotykamy się z, ze sprzedającym, jest to oczywiście komis, tak jak wcześniej Wam wspomniałem. Pan przekazał mi informację, że generalnie auto jest kupione jako pakiet iluś samochodów. Oni tym autem się przejechali, sprawdzili, zrobili przegląd, zarejestrowali, ubezpieczyli i w takim stanie, w jakim przyjechało, jest sprzedawane przez nich. Oczywiście przygotowane do sprzedaży na zasadzie posprzątania, wyprania, umycia, no żeby po prostu dobrze się prezentowało. W związku z czym jakby więcej informacji dla mnie nie ma, wszystko co uda mi się znaleźć to moje, więc zaczynamy. Słuchajcie, checklista, mierniczek i jedziemy po kolei. Więc sprawdzając sobie auto standardowo od przodu, przedni zderzak, widzimy, że był lakierowany, delikatnie nam się łuszczy ten e, klar z prawej strony, e, w dolnej jego części. Widać delikatnie wtrącenia i delikatną różnicę w odcieniu. Co trzeba powiedzieć, że przy tym kolorze polakierowanie jeszcze plastiku, żeby był identyczny, no jest naprawdę niemożliwe. Ten kolor jest naprawdę bardzo ciężki.
Do jakiegokolwiek lakierowania, do jakichkolwiek zaprawek, czy do wszystkich elementów związanych z pracą przy tym lakierze. No ale jadąc dalej. Maska w oryginale, dach w oryginale, tylna klapa w oryginale. Cała dookoła w oryginale. Słuchajcie, no, pff, żyć nie umierać, no przecież <laughs> już mamy prawie ideała. E, jedziemy dalej. Oponki. Tutaj tak dobrze nie jest, ponieważ mamy zimóweczki z dwa tysiące piętnastego roku, pomimo wysokiego bieżnika, nalegam, wymiana. Jakby dla mnie zaznaczone z góry, że nie nadają się do dalszej eksploatacji, ze względu na to, że mają już dziesięć lat. Pomimo że jeszcze bieżnik jako tako wygląda. Jeżeli chodzi o tarcze i klocki, przód, tył, problemów brak. Auto z zewnątrz naprawdę zadbane, żadnych większych uszkodzeń, żadnych większych zniszczeń, kompletnie nic oprócz tego przedniego zderzaka, do czego jesteśmy w stanie się przyczepić. Żaden element nie był ponownie lakierowany, no co jak widzicie w poprzednich filmach naprawdę bardzo rzadko się zdarza. No więc jakby cała bryła, jeżeli chodzi o aspekty zewnętrzne tego samochodu, na plus. Jedziemy sobie dalej. Otwieramy sobie maskę. No i rzuca mi się w oczy bardzo dziwna czarna maź. Przypomina mi to lata osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte, kiedy małe Fiaty, duże Fiaty, wszystko po prostu impregnowało się, impregnowało, <laughs> impregnuje się drewno, zabezpieczało się starym, spalonym olejem. I tak też wyglądała ta maska Mazda pod maską. Natomiast to nie jest żaden olej, słuchajcie, a o czym i co to jest, przekonacie się za chwilę. Pod maską żadnych większych napraw, żadnych ingerencji blacharsko-lakierniczych. Jedyny element niehomologowany, no to wrzucone światła w światła żarówki L E D. Ja osobiście nie jestem zwolennikiem dokładania czegoś takiego w zwykłe lampy, ponieważ no, jadąc przed takim samochodem, szczególnie na jakichś wzniesieniach, to jest po prostu jeden wielki dramat, bo te światła bardzo mocno oślepiają. Nie jest to u nas dozwolone, więc zaznaczamy sobie w raporcie, że żeby tak na dobrą sprawę przejść taki prawdziwy przegląd, wypadałoby te e, żaróweczki sobie wymienić na zwykłe halogenowe. Jedziemy dalej. Bagażnik eksploatowany normalnie, żadnych większych śladów użytkowania. Jedyne co rzuciło mi się w oczy, to na tylnej klapie brak wycieraczki, w zamian za to zaślepka i to, że ta klapa była demontowana. Nie wiedzieć dlaczego, ponieważ pomierzyłem sobie wszystkie wnęki, sprawdziłem sobie wnękę bagażnika, e, wszystkie elementy plastikowe, metalowe, czy jakieś ingerencje tam były? Nie. Dlaczego klapa była odkręcona? Ciężko wyczuć, może było jakieś uszkodzenie i po prostu została wymieniona w kolor i dlatego też jest wymieniana, a powłoka lakiernicza jest fabryczna. Informacji w tym temacie nie mamy, aczkolwiek nie jest to nic, co by skreślało auto z zakupu. Przechodzimy do wnętrza. Samochód ma przejechane sto czterdzieści kilka tysięcy kilometrów i tak samo też wygląda. Nie ma we wnętrzu żadnych śladów nadmiernego zużycia, eksploatacji, zniszczeń.
e, czy też niewłaściwego użytkowania, w związku z czym nie mamy się tutaj absolutnie do, do czego doczepić. Nie ma też żadnych elementów, o których chciałbym Wam jakoś bardzo mocno opowiedzieć, no bo to po prostu zwykła Mazda. E, zaglądając do schowka, znajdujemy książkę serwisową, właściwie nie książkę, tylko wydruk z serwisu, gdzie mamy jasno i wyraźnie zaznaczone wszystkie serwisy, co było w nich zrobione, w jakich e, latach, w jakich miesiącach. W związku z czym praktycznie przebieg tego auta mamy potwierdzony, ponieważ ostatni wpis był chwilę przed przyjazdem tego auta do Polski. E, dodatkowo w książce serwisowej znalazłem informację o tym, co mamy pod maską. E, okazało się, że auto posiada certyfikat, który mówi nam o tym, że zaraz po zakupie zostało w całości zakonserwowane. I słuchajcie, ślady tej konserwacji znalazłem pod maską, w drzwiach, z tyłu, e, w bagażniku. Generalnie w każdej możliwej wnęce, w której wilgoć, która by się tam potencjalnie mogła zebrać, spowodowałaby korozję. Czyli wielki plus. E, tą masą zabezpieczone było również podwozie i mimo tego, że no nie było tutaj wybranego pakietu z oględzinami podwozia na stacji diagnostycznej ze sprawdzeniem tego, no to wyciągnąłem sobie dywanik, uklęknąłem, zajrzałem pod spód, jak wygląda to podwozie, jak wygląda ta konserwacja i powiem Wam, że wszystko było bardzo mocno zalane tym woskiem. W związku z czym śmiem twierdzić, oczywiście to jest do potwierdzenia i do sprawdzenia, że nie będzie tam tej korozji, ponieważ auto zaraz po wyjeździe zostało zabezpieczone i nawet nie miało kiedy jej nałapać, a widać, że ilość tego preparatu oraz miejsca, w które było, które, w które był, że tak powiem, wpuszczony, naprawdę jestem w stanie uwierzyć, że bardzo mocno zniweluje no, to powstawanie tej korozji. Eee... I co? Słuchajcie, ostatni temat, jaki został w tym samochodzie i ostatni znak zapytania e, na dzisiaj, w sumie może nie ostatni, może dwa znaki, bo jeszcze diagnostyka komputerowa i jazda próbna. Eee, zaczniemy od diagnostyki. Często robimy Mazdy, natomiast rzadko kiedy się zdarza, że w tych silnikach benzynowych i w tych samochodach po podłączeniu komputera pojawiają się nam jakieś cuda. I tak samo było w tym przypadku. Nie było tutaj żadnych błędów, całkowicie czysty. Błędy też nie były ostatnio usuwane, ponieważ ilość przejechanych kilometrów e, była dość spora, w związku z czym nie sądzę, a wręcz jestem pewien, że na pewno żadnej ingerencji w komputer i w podłączanie i w kasowanie błędów nie było po przyjeździe do Polski, w związku z czym mamy informację, że nie posiada ten samochód większych problemów z elektroniką. Hmm, bierzemy kluczyki, dostajemy auto zarejestrowane i ubezpieczone, czyli legalnie, bez żadnego strachu mogę się tym autem przejechać, tak jak mi się to podoba, ponieważ sprzedający powiedział, że Mam tu kluczyki, mam tu dowód, mam tu e, O C i mam sobie jechać, zrobić tak, jak to potrzebuję, żebym był zadowolony, żeby mi nikt nie przeszkadzał i żebym mógł e, mieć chwilę dla siebie z tym autem. Oni tutaj są do siedemnastej, więc mam jeszcze kilka godzin. Co prawda paliwa w zbiorniku tyle nie było, ale było więcej niż zawsze. Więc e, pakuję się w samochód i jadę. E, wyjazd z komisu dość e, nierówny, dość dziurawy, sama droga wyjazdowa również, torowiska, dziury, droga z płyt, więc powiem Wam szczerze, że jeżeli chodzi o stację diagnostyczną, to do sprawdzenia zawieszenia nie byłaby nam już potrzebna, bo po przejeździe tą drogą, jeżeli coś w zawieszeniu by było, to uwierzcie, że no nie byłoby opcji, żeby tego nie usłyszeć. Jedziemy dalej, wyjeżdżamy na e, bardziej równą i prostą drogę, rozpędzamy się, hamujemy, zmieniamy pas, hamulce awaryjne, tempomat. Wszystko jest sprawne, włącznie z klimatyzacją, która pięknie chodzi. Auto naprawdę bardzo fajnie jedzie, mimo e, no niezbyt dużej ilości koni jak na dzisiejsze standardy z dwóch litrów. E, samochód jest bardzo dynamiczny, bardzo elastyczny, ten silnik fajnie jedzie. Generalnie te silniki dla mnie są takie, takie dość fajne i, i generalnie mają fajną charakterystykę jazdy, ponieważ jadą od samego dołu, nie ma tam jak, no, są to silniki wolnossące, więc e, nie ma turbo, nie ma problemów. Tych elementów dookoła, które się uszkadzają, też jest mniej i naprawdę bardzo sympatycznie się tym samochodem jeździło. Jest to też stosunkowo auto nieduże, więc te sto kilkadziesiąt koni w zupełności, w zupełności mu wystarcza. Więc po dłuższej jeździe próbnej w sumie, po kilku przejechanych kilometrach, auto złapało temperaturę, co mogłem, to sprawdziłem. Wracam na komis, krótka rozmowa z panami, jak tam wypadły oględziny, bo byli tym jakby zainteresowani. No jakby nie jestem za bardzo skory chwalić się swoimi oględzinami, bo różnie to jest odbierane, jeżeli auta są w gorszym stanie. Natomiast tutaj w sumie nie było o czym mówić, więc e, krótka rozmowa, pakuję się do samochodu, siadam do komputera, wprowadzam raport.
Bezwypadkowe? Jasne. Stworzyliśmy narzędzie Historia szkód pojazdu po W I N, gdzie za darmo możesz sprawdzić, czy auto miało jakąś szkodę. Płacisz tylko wtedy, kiedy chcesz otrzymać szczegółowy raport. Wejdź na historia szkód kropka p l.
A wy jak myślicie? Jakie, jaka jest moja ocena samochodu? Więc takie krótkie podsumowanie. Moim zdaniem, jeżeli chcemy mieć pewność sprawdzenia samochodu, to ten pakiet naprawdę musi być kompletny. Musimy sprawdzić samochód z zewnątrz, musimy sprawdzić samochód wewnątrz, musimy zrobić diagnostykę, koniecznie jazdę próbną i sprawdzenie podwozia. No dla mnie przy autach za już kilkadziesiąt tysięcy złotych naprawdę jest koniecznością. Bo ja rozumiem, że jeżeli oglądamy auto za kilka tysięcy złotych, które ma przyjeździć pół roku, no to dobra, jesteśmy w stanie troszkę zejść z tego budżetu, bo to nie ten temat i odpuścić sobie to ogłoszenie. Eee, znaczy to ogłoszenie, to sprawdzenie podwozia. Natomiast jeżeli mamy takie auto, warto jednak dołożyć, zastanowić się i wziąć też to e, sprawdzenie podwozia, w związku z czym tutaj auto jest polecone warunkowo tylko z tego względu, że nie mamy świadomości, jak dokładnie wygląda i co skrywa podwozie. Więc w samym końcu raportu kupujący dostaje informację, że auto jest polecone warunkowo i zalecamy kontrolę podczas zakupu na stacji diagnostycznej. Jeżeli ta przejdzie, jeżeli auto przejdzie tą kontrolę poprawnie, nie mamy żadnych zastrzeżeń, aby to auto kupić. Wy jak zwykle dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podobało, subskrybujcie, lajkujcie i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, hej!